Demokracja jest super. Pod warunkiem, że ludzie głosują dokładnie tak jak ja. Wtedy są obywatelami. No ale jeżeli głosują inaczej, to są motłochem, ruskimi onucami, lipkami, fajnopolakami, michnikowszczyzną. Polactwo! Polactwo! Oni biorą serek topiony, taki z nadzieniem szynki, wyjadają z niego szynkę i wyrzucają ten serek. Oni są niedorzeczni. Nie, no wiedzą Państwo, ja bym raczej preferował merytokrację, Rządy mądrych.
Czy pan Tomasz nie zauważył? Nie wierzę, że nie zauważył, bo pana Tomasza ceni za inteligencję, czegoś innego, co takimi literami tego film bije. Satyra, pastisz, to jest obśmianie tych Alfonsów, tych wszystkich dziewcząt.
Dobrze, dowiedzmy się, o co chodzi. Dowiedzmy się, o co chodzi.
Ja powiem, o co chodzi, bo
Bo dla mnie to zakrawa o absurd, że głos, nie wiem, osoby wykształconej, profesora, kogoś ze świadomością, waży w wyborach tyle samo, co głos jakiegoś głupka bez szkoły. To jest paranoja, Państwo to przyznają. No. To się nie udało po prostu. Z tego trzeba jakby zrezygnować. No był taki moment, że ja w sumie polubiłem tego Zenka Martyniuka. No ale czas pokazał. Pff, disco polo. Ech. Nie no, ja we wszystko wierzę, nie? Ja we wszystko wierzę, ale serio, Batyr? Ze wszystkich ludzi na świecie? Batyr? Naprawdę? Nie, ja... Wiecie co, kochani, ja się pakuję. Ja wyjeżdżam do Włoch. Ty wiesz, kto jest premierką Włoch, nie? No, premierką? Nie, no ten, bunga bunga. No okej, może gangster, ale taki prawdziwy włoski gangster, a nie taki batyr. Daj spokój, już dawno kopyta wywinął. Teraz jest Giorgia Meloni. Faszystka. Przeciwniczka prawa do aborcji. Homofobka. No dobra, no to nie wiem, Hiszpania?